Stabilne. Oho. A, właśnie ta, MC Durszlak, człowieku. Sprawdź ten kurwa materiał. Suchar, jedziemy po ciebie. Bang, bang. Właśnie tak, to jest pierdolony banger. MC Durszlak, w twoją dupę teraz wejdę. Suchar, twój rap jest suchy, zwykła podróba. Saby jak omena i bungela, krzywa dupa. Jesteś agresywny, lubimy takie suczki. Suchar, gdy wchodzisz do kibla, nie używa spłuczki. Jesteś głupi jak but, uczysz się w podstawówce. Lecz takim intelektem kiblujesz zerówce. Wjeżdżamy w ciebie jak masło, nie damy zasnąć. Klaszczesz swą dupą o żelazko. Myślisz, że nawijasz, mamroczesz coś pod nosem. Dziecko zerówki z modulowanym głosem. Robimy na ciebie wielką kaskupę. Za to, że robisz w internecie bonutę. Matka da ci karę na komputer. Nie pomoże ci omen i spocony bungel.
Bang, bang! Słychać sęk, to suchara jęk. Bang, bang! Słychać sęk, to suchara jęk. Bang, bang! Słychać sęk, to suchara jęk. To suchara jęk. Bang, bang!
Pierdol się, co ty możesz wiedzieć o mnie, sucharze? Pojebany ciągle, na garze, naćpany. Od nas diss i suchar jest kurwa rozjebany. Aha, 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 ściągam z siebie sucharze RZK i wbijam kabany. Chcecie many, many, spoko luzik, ale pierw weźcie go do buzi. Na pewno nie będziecie się nudzić. Oj, sucharze i RZK, przecież to nie kara. Darujcie sobie z rapem i wypierdalać. Malaria ogarnie Krynicę, Warszawę. Lepiej nie wychodź na dzielnicę, bo ci wpierdolą kurwa cyce.
Bang, bang! Słychać sęk, to suchara jęk. Bang, bang! Słychać sęk, to suchara jęk. Bang, bang! Słychać sęk, to suchara jęk. To suchara jęk. Bang, bang!
Generał Galareta, smakowote lici. Chodzimy na scenę, by dać tobie wycisk. Nosisz ciaste slipki, bo masz małe jajka. Wszędzie powtarzają, że suchar to fajka. Generał Galareta, smakowocie lici. Wchodzimy na scenę, by dać tobie wycisk. Nosisz ciaste slipki, bo masz małe jajka. Wszędzie powtarzają, że suchar to fajka. A, suchar to fajka. Stracisz nas ekipą. Kurwa. Mówi, że dawaj na ustawkę, kurwa. To tak, noclegi, zwroty, wyżywienie i z ekipą wpadnę. Bang, bang, skurwielu. Bang, Bang, to suchara jęk.
Bang, bang! Bang, bang, słychać sęk! Ara jęk, bang, bang! To suchara jęk! To suchara jęk! Bang! Zjebałeś, kurwa.
Idźcie kurwa do logopedy.
No właśnie tak, kurwa. Leczcie się, psycholog, kurwa. Kurwa. Aha.
Aha, aha. Ej, kurwa. Ej, taka historia, nie? Siedzi sobie, kurwa, Omen z sucharem na ławce i, kurwa, ten suchar mówi do Omena.
Kurwa, naćpałbym się, nie?
No to suchar mówi, kurwa, ej, to kurwa ściągnę portki, wystawię dupę, puszczę bąka, a się sztachniesz i może się zajebiesz, nie? A Omen, no dobra. No i kurwa, suchar ściąga portki, wypina dupę, Omen tam podchodzi, ładuje kurwa usta, tak ładnie w otworek, takie o, i stary, a suchar, pff, nie. Omen tam, pff, o, jak? I mówi, no, kurwa, nic nie czuję, nie? Daj jeszcze raz, kurde. To tam suchar się wypiął bardziej, kurwa, napiął bicepsa, pff, nie, poleciało, kurde. Omen bierze bucha, się tak sztusił troszkę, kurwa, trochę zakaszlał. Kurwa, i co? No coś tam czuję, nie? Daj ostatni raz, kurwa. I stary, to będzie koniec wtedy, nie? Dobra. Tam suchar się wypina, kurwa, jak może, kurwa. Napina muskuły, kurwa, mięśnie brzucha, kaloryfer i poleciało, kurwa. I co? Omen mówi, kurwa, że kometa, kurwa. I kurwa, już nie palili, nie?
Ja pierdolę, kurwa.